Jak odblokować trofeum Dominator? Wygrywasz, wygrywasz, ale trofeum wciąż nie ma? Postaram się w tym filmie jakoś Ci w tym pomóc. Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój poradnik do trofeów do gry Killzone Shadow Fall. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Trofeum Dominator wymaga od nas wygrania gry na każdej mapie trybu wieloosobowego. Standardowo do śledzenia swojego postępu polecam stronę killzone.com. A więc udaję się na stronę killzone.com, wybieram kraj i wpisuję datę urodzenia. Następnie przechodzę do Shadow Fall, Game Site, loguję się na swoje konto PlayStation Network i z tego miejsca przechodzę do Profile, Challenges. W kategorii Online Play mamy różnego rodzaju statystyki dotyczące wygranych gier i m.in. wygranych gier na danej mapie. A więc dla każdej mapy mamy oddzielną kategorię. W ten sposób możemy śledzić, ile już mamy zwycięstw na danej mapie. Przy wejściu do rozgrywki po prawej stronie znajdziesz informację dla tego trybu, jakie są dostępne mapy. No i przy połączeniu do danej gry oczywiście dowiadujesz się, która mapa jest rozgrywana w danym momencie. Możesz sobie żonglować. Jeżeli jednak masz problem z wygrywaniem, to alternatywnie zawsze możesz wygrać na pustej mapie, a więc po prostu wygrywając misję, gdy nie masz nikogo naprzeciwko. Nie jest to zbyt pasjonujące, ale jeżeli jakaś mapa jest rzadka albo po prostu bardzo ci nie leży, to jest to jakaś opcja. W tym celu polecam korzystać z Extended Warzone. Zwykle ze względu na to, że czas trwania rozgrywki na Extended Warzone jest zdecydowanie dłuższy, jest tam zdecydowanie mniej graczy. Niejednokrotnie możesz być po prostu sam na mapie. Tak oto zdobywamy trofeum Dominator. Udało się wygrać na kolejnej mapie, czyli po prostu grać, grać, grać i tyle. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw kciuka w górę. Linki do wszystkich moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!